Patrzcie, co tutaj mam. To jest to wiralowe urządzenie z TikToka do dezynfekcji i sterylizacji szczoteczki. Chodźcie, zobaczymy, jak to działa. Dobra, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to jest przytrzymać ten właśnie przycisk tutaj włączenia i od razu na wyświetlaczu pojawi nam się poziom baterii. To, co wyróżnia to urządzonko od innych, to jest to, że działa na gesty, czyli przyłożę sobie rękę i się otworzy i przyłożę drugi raz rękę, to zacznie się ten cały proces dezynfekcji. Wziąłem sobie moją szczoteczkę, ona jest elektryczna, więc końcówkę się zdejmuje, ale jak macie zwykłą szczoteczkę, to też możecie tego używać, więc nie bójcie się. Wystarczy, że włożymy sobie końcówkę szczoteczki tutaj do środka, zaczepimy w ten sposób i poruszymy ręką, żeby zamknąć tą komorę. Teraz widzicie, mamy tutaj światło UV, więc cały proces tej dezynfekcji i sterylizacji właśnie się rozpoczął. To urządzenie zaoszczędzi Wam na pewno wiele czasu, no bo jednak nie musicie odparzać tej szczoteczki waszej, tylko wystarczy, że włożycie ją tutaj i pozbędziecie się w 100 sekund wszystkich bakterii i wirusów z końcówki waszej szczoteczki. Jeśli zależy Wam na zdrowych i białych zębach, to strona, na której kupiłem to urządzonko, ma teraz promocję, a link do niej znajduje się na moim profilu, więc zapraszam.